Sitting in a car and waiting to be attended to is a man who was brought to the Synagogue Church of All Nations in a debilitating condition.
Siedząc w samochodzie i czekając, siedzi mężczyzna, który został przywieziony do synagogi Kościoła Wszystkich Narodów w strasznym stanie.
He sits almost motionless and is seen wearing a neck collar, and the contraption around his body is a lumbar corset, which he is wearing as another form of support.
Siedzi bez ruchu i widzimy, że ma kołnierz na szyi i dla usztywnienia jego ciała ma gorset lędźwiowy.
These support devices give us some clue to his medical condition, which is the reason why he has come to the Synagogue Church of All Nations.
Te narzędzia wsparcia pokazują nam ciężki stan, w jakim przyjechał.
Taking a look at the placard he is holding, which outlines the problem he is having, we can see that he is suffering from paralysis of the whole body due to hernia of the spine.
Patrząc na plakat, który trzyma, widzimy, że jest sparaliżowany na całym ciele przez przepuklinę w kręgosłupie.
As the camera zooms in, we can take a look at the medical report that he has brought with him, which shows the exact problem he is having.
Kiedy kamera się zbliża, widzimy medyczny raport, który przywiózł ze sobą.
This is the medical report he has brought with him from his country.
Ten medyczny raport jest w innym języku,
Note that it is not written in English. The medical report states that he is having a hernia in the spine and states the exact area in his back which has been affected, causing the paralysis.
ale widzimy, że opisuje on przepuklinę i dokładne miejsca w jego kręgosłupie, gdzie to się dzieje i to wywołuje paraliż.
This is a scan that he has also brought along with him, which further shows the medical problem he is having.
Widzimy także zdjęcia, które ze sobą przywiózł.
After trying to find a solution to his problem, all to no avail, he has come to the Synagogue Church of All Nations, desperate to see an end to his 9-year bondage.
Próbował w wielu miejscach dostać uzdrowienia i wyjścia z tego stanu,
Let us hear from him.
You're welcome to the Synagogue Church of All Nations. Please tell us your name and where you're from.
ale nic się nie udało. Posłuchajmy go.
My name is Muhammad Ali Jishi.
Nazywam się Mohamed Ali Jishi, jestem z Lebanonu.
I'm from Lebanon. My age is 30 years old.
Mam 30 lat.
You're welcome, sir. And can you tell us the problems that have brought you here to the Synagogue Church of All Nations today?
Proszę powiedz nam, jaki problem Ciebie sprowadził do synagogi Kościoła Wszystkich Narodów.
I have a paralysis of the whole body,
Jestem sparaliżowany na całym ciele przez przepuklinę w kręgosłupie.
three hernia in the spine, on the spine, and I also have a large liver and a large.
Mam także powiększoną wątrobę i powiększoną śledzionę.
How many years have you suffered from these problems?
I started 2008. Now I'm going to 9 years.
Kiedy zaczęły się te problemy? Zaczęły się w 2008 i jest to już 9 lat.
Okay, so can you just tell us how these problems began in your life? How did it start 9 years ago?
Jak to się zaczęło 9 lat temu?
No, nothing. I was just moving. Then I felt a pain in my legs, in my back.
Ja po prostu chodziłem i poczułem ból w moich nogach i w moim kręgosłupie.
Then after that, I went to a test.
Po tym przeszedłem różnego
I went to many hospitals.
It just began with severe pain, and this pain just became worse and worse as it went on.
rodzaju testy i byłem w wielu szpitalach. Rozumiemy, że ból stawał się coraz większy i większy.
It's so, so, so bad. I can't sleep at night. I can't lie on my back. I can't relax my head on the pillow.
Tak, ja nie mogę leżeć na moich plecach, nie mogę się zrelaksować.
I can't sleep well. I can't work. It's Giving me much problem in my life.
Nie mogę spać, nie mogę chodzić, to jest straszny problem w moim życiu.
My body is paralyzed. I can't move my neck. I can't turn left. I can't turn right.
Nie mogę ruszać moją szyją, nie mogę się obracać ani w lewo, ani w prawo.
I can't take my head back. I can't take it down. Even my back, I can't bend.
Nie mogę nic się schylić, nie mogę nic podnieść.
My waist, I can't bend. Pick something on the floor. I can't do anything. I can't feel it in my body.
Nie mogę nic podnieść, jeżeli coś leży na ziemi.
Tell us, what did the doctors say about this problem?
Ja nie czuję swojego ciała.
Some of them, they said that it's a disc on the lower back.
Co lekarze mówią? Niektórzy z nich mówią, że jest to kwestia dysku w moim kręgosłupie.
Some of them said I need operation. I went to several, many, many doctors.
Niektórzy mówią, że powinienem zrobić operację.
Where have you traveled to because of this problem to try and find solution?
Byłem u bardzo wielu lekarzy.
I went to Lebanon, my country.
Gdzie wszędzie byłeś? W jakich państwach, żeby szukałeś rozwiązania?
I went to the biggest hospital. Even in Nigeria, I went.
W Lebanonie, w największym szpitalu i w Nigerii.
I saw many doctors, but I was not able to find solution. I was not able to get.
Widziałem bardzo wielu lekarzy, ale nie ma rozwiązania.
So medically, they couldn't find any solution to this problem, and they just advised you to go for an operation.
Yeah, that's it.
A więc lekarze, widząc, że nie ma rozwiązania,
And they give me just killer pain, no?
So you're taking painkillers.
radzili tobie, abyś poszedł na operację.
The painkillers. That's how I'm living.
Tak. I do tej pory jestem na środkach przeciwbólowych.
Every day I must take a tablet. Every day.
Każdego dnia, w każdej chwili jestem na tabletkach.
So even for you to come here today, you had to take painkillers tablets just to be here.
Nawet dzisiaj, żeby tutaj przybyć, musiałeś wziąć tabletki.
Empty morning, yeah, I do that.
Tak.
How did you find out about this church?
Każdego poranka to czynię. Jak znalazłeś ten kościół?
There's my friend, Mr. Gabriel, that he was so care about me that I was complaining to him every time that I'm having pain, I'm having pain, my body is paining me.
Mój przyjaciel, pan Gabriel, był tak zatroskany o mnie, bo ja narzekałem cały czas, że mam ból, że moje ciało całe mnie boli.
I went to many, many hospitals, I made a test, there was no result.
A więc byłem w wielu szpitalach, robiłem testy, ale to nic nie dało.
And he told me that there is a channel called Emmanuel TV.
I mój przyjaciel powiedział mi, że jest pewien kanał, który się nazywa Emmanuel TV i że powinienem go oglądać.
I should be watching it. Then I was keeping watching it day by day.
Więc zacząłem oglądać dzień po dniu, przez ostatnie 2 miesiące, do dzisiaj.
That was last 2 months up to now. Then we decided to come here today to receive my healing.
Wtedy zdecydowałem, że przyjadę tutaj, aby otrzymać moje uzdrowienie.
I'm a Muslim.
Jestem muzułmaninem.
I'm a Muslim. My name is Mohammed.
Nazywam się Mohamed.
You decided to come to the Synagogue Church for Nations to believe in God for your healing.
Zdecydowałeś przybyć tutaj do synagogi, aby odebrać swoje
Sure, believing God for healing.
And now that you're here, at the Synagogue Church for Nations, what do you believe that God Almighty will do for you through Prophet T.B.
uzdrowienie. Tak, ja wierzę Bogu, że On mnie uzdrowi. Kiedy już tu jesteś, co wierzysz, że
Joshua?
Believe that God will heal.
Bóg uczyni tobie przez proroka T.B.
Amen. We believe with you.
Joshuego? Wierzę, że Bóg mnie uzdrowi.
Indeed, you will be healed.
Wierzymy razem z tobą, że zostaniesz uzdrowiony.
And so we can see that as you're here, you're using some devices which we can see are obviously very uncomfortable.
Widzimy, że używasz pewnych wsparć.
Can you just describe to us what is it you're using now?
Możesz nam opisać, co to używasz?
Is in next support that I should be feeling the pain.
To jest wsparcie dla
It's not a cure, just is a support.
mojej szyi. Jest to kołnierz, który po prostu wspomaga.
But even this, because of my lower back has a serious pain, it just can assist to reduce the pain a little.
I tak samo ten gorset lędźwiowy, on mnie asystuje, żeby ten ból był
I'm still in much pain, much pain. I can't sleep.
We know that you came here with some people.
bardziej znośny.
Who are the people that accompanied you here today?
Ale i tak ból jest tak duży, że nie mogę spać.
Mr. Gabriel and Mrs.
Blessing. Mr.
Dlaczego tutaj, jak ty tutaj dotarłeś?
Gabriel is working in my company.
Ze względu na pana Gabriela i panią Blessing.
I'm his boss, but he's like my friend.
Oni mnie tutaj przywieźli.
Mr. Muhammad Ali Gucci's situation is so severe that he is basically immobile, unable to move his body freely, unable to do normal daily activities, and unable to get a good night's sleep, owing to the accompanying pain and discomfort he is in, imprisoned by his condition of paralysis of the whole body, among other conditions.
Ja jestem szefem pana Gabriela, ale także jego przyjacielem. Widzimy, że ból i dolegliwości, jakie ma, są tak trudne, że nie może wykonywać normalnych rzeczy codziennego dnia. W jego aktualnym stanie paraliżu całego ciała przybył do synagogi
The Synagogue Church of All Nations is his last bus stop. This is the medication that has been prescribed to him by his doctor for short-term relief to help him cope with the severe pain and discomfort he experiences on a daily basis.
Kościoła Wszystkich Narodów jako ostatnie swoje miejsce uwolnienia. Tutaj widzimy, jakie środki przeciwbólowe bierze codziennie,
There are different types of medication.
This is the injection.
żeby radzić sobie z bólem, w którym żyje.
So can you explain to us how you would use this, sir?
To są
I have to take it daily. This is the one I inject.
Why would you have to inject this into your muscles, sir?
zastrzyki i muszę je brać codziennie. Dlaczego musisz je wstrzykiwać do swoich mięśni?
It can make me feel more better.
Ponieważ powodują, że redukują ból na pewien czas.
Reduce the pain just for some time. It's not a cure.
To nie jest lekarstwo.
So even upon all of this medication that you're taking, the problem still continues.
A więc nawet jak bierzesz te wszystkie lekarstwa, to twój problem dalej jest.
Continue. I can't move.
Ja nie mogę się ruszać, nawet na lekarstwach,
I can't move because my pain.
So once again, sir, now that you're here, what do you believe that God will do for you?
ponieważ ból jest tak wielki.
I'm healed in Jesus' name.
Co wierzysz? Jeszcze raz się pytamy, że Bóg zrobi dla ciebie. Ja zostanę uzdrowiony w imieniu Jezusa.
My name is Gabriel Mudage, and the next person next to me is my lovely wife, and the other person is my younger brother.
Nazywam się Gabriel. Osoba obok mnie to moja kochana żona, a następna osoba to mój młodszy brat.
So he is my boss in the office.
To jest mój szef w biurze.
Every day he complains about his pain, and based on this, he has traveled out of the country, went to Lebanon, and he told me he went to the biggest hospital in that Lebanon, and he did so many tests.
Każdego dnia narzekał na swój ból i ze względu na to wyjeżdżał poza kraj. Był w Lebanonie w największym szpitalu, zrobił bardzo wiele testów i ma nawet CD, w którym to wszystko można oglądać.
And when he comes, he showed me all the tests. He even have a CD based on his illness. So when I saw all this, I said, there is a place you need to go that is called SCOAN.
Ja to wszystko widziałem i powiedziałem, jest miejsce, do którego powinieneś pójść.
He told me, my name is Mohammed, and based on my religion, maybe he has not visited any church before.
To Skoan. On powiedział, ja się nazywam Mohamed i ja mam inną religię.
I said that the man of God does not care where you come from, your religion.
Ja nigdy nie byłem w kościele. Czy ja powiedziałem, nie martw się, mąż Boży nie przejmuje się, jaką religię kto ma.
He takes care of everybody. So each day, based on this, he now decided to have a Emmanuel TV on his lap and on his mobile phone.
On troszczy się o każdego. A więc każdego dnia
So every day he will look at it.
z tego powodu on zaczął oglądać na swoim telefonie Emmanuel TV i pytałem się go każdego dnia, jak twoje ciało?
In the morning he will come. And first thing I do, I will ask him, I say, how is your body today? He say, my dear, I could not sleep. If not for the pain relief I took, you wouldn't have been able to come to work today.
Ja nie mogę spać.
I said, okay, please, let's try.
Mówi, że nie mogę iść do pracy dzisiaj.
Let's try the hand of God.
Ja powiedziałem, chodź, spróbujemy ręki Bożej.
Then today, on Friday, he now told me, Gabriel, today I have made up my mind.
W piątek powiedział mi, Gabriel, dzisiaj się zastanowiłem, pojedziemy razem do tego żywego kościoła.
I will go with you to that living church. So that is why we came here today.
And now that you've brought him here, sir, what do you believe that Jesus Christ is going To do for him?
Dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy.
I believe totally that he will heal today.
Co wierzysz, że Bóg Wszechmogący zrobi dla niego?
He will be healed today. And he's going to testify to the glory of God.
Wierzymy, wierzę, że Bóg dzisiaj uzdrowi go, że będzie świadectwem dla chwały Bożej.
Amen. We believe with you too that Jesus Christ will indeed heal our brother and set him free completely from his paralysis of the whole body due to the hernia in the spine alongside enlarged liver and spleen.
Amen. Wierzymy razem z Tobą, że zostanie uzdrowiony dla chwały Bożej.
And we believe that our brother here alongside this family will be coming back with wonderful testimonies in Jesus' name.
Amen. Amen.
Czas uzdrowienia.
During a Sunday service, as Prophet TB Joshua ministers prayer to the congregation, he is led by the Spirit of God to respond to a cry coming from outside.
Podczas nabożeństwa niedzielnego prorok T.B. Joshua usługuje modlitwą dla wspólnoty i nagle słyszy wołanie, które przychodzi z zewnątrz.
Man of God, help my boss, help my boss. He cannot walk. He had pain.
Mężu Boży, pomóż mojemu szefowi, on nie może chodzić, jest sparaliżowany na całym ciele.
He had paralysis all over.
Man of God, please help.
Mężu Boży, proszę pomóż.
Paralysis for 9 years.
Jestem sparaliżowany od 9 lat.
I have back pain, neck pain, legs pain, all my body.
Mam ból w moim kręgosłupie, w moich
I can't walk, can't sleep well.
You recognize Jesus as healer, Savior, and the deliverer.
nogach. Nie mogę spać. Ty rozpoznajesz Jezusa jako uzdrowiciela, jako Zbawiciela i uwolniciela?
He proceeds to pray for him.
Hey!
I